I cześć, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, Jurek Owsiak, witam w programie Kręcioła, czyli będziemy szybko przylatywali przez wszystkie propozycje naszych programów w ciągu tygodnia. Warto obejrzeć ten program, ponieważ będziecie wiedzieli, kiedy lecą premiery, ale przypominam wam wszystkim, że te premiery powtarzamy przez cały tydzień, a więc każdy może trafić na swój program. Jeszcze raz bardzo gorąco witam, a ty, kochany, co robisz? Uwaga, ogon, dupka i pyszny uśmiech. Witam też siebie serdecznie. Zaczynamy tradycyjnie od Złotego Bączka. Złoty Bączek, czyli Krzyścio yy, Dobies Milki zaprasza was jeszcze nie na notowanie naszego Złotego Bączka, ale bardziej na opowieści festiwalowe. Ten program, w ogóle te programy będą ostatnimi naszymi programami z ramówki wakacyjnej. Powoli wchodzimy w ramówkę jesienną, a więc przygotowujemy się do plebiscytu, ale także, uwaga, za moment już, jeszcze nie teraz, będziemy wam prezentowali to wszystko, co się wydarzyło na przystanku Woodstock. Przystanek Woodstock był tylko jednym z wielu festiwali, który odbył się w Polsce. Oczywiście każdy chwali swoje. My będziemy chwalili przystanek Woodstock, ale w programie poniedziałkowym, poniedziałek godzina siedemnasta, wrócimy do różnych festiwali. Hunter Fest Festival, Mayday z Głogowa, czy Sziget w Budapeszcie. To jeden z wielu festiwali, który odbywa się w ogóle obok nas. Chcę wam pokazać, jak bardzo różnie one wyglądają, jak bardzo ludzie się przejmują, kiedy je przygotowują i jak wszyscy chcą, aby wypadł najlepiej. O festiwalach będzie mowa w poniedziałkowym Złotym Bączku. Jeszcze raz witam wszystkich bardzo serdecznie w Kręciole. Przyglądam się naszej rozkładówce z przystanku Woodstock. To była wielka książeczka, która mówiła o wielu wydarzeniach, które miały miejsce. O tym też będziemy mówili w naszym programie. Lecimy. Poniedziałek, godzina siedemnasta, Złoty Bączek. Krzysio Milki Dobies zaprasza.
Cześć, Artur Rojek. Nadaję z festiwalu Off Festival w Mysłowicach. Off Festival to impreza, to święto muzyki alternatywnej. Myślę, że jest to jeden z takich festiwali, który będzie w sobie łączył wszystko to, co najlepsze w alternatywnej polskiej muzyce i muzyce zagranicznej.
A na scenie między innymi Tilaf i Strachy na Lachy. Można sobie zadać pytanie, czy ta muzyka wypełnia formułę, którą wymyślił Artur Rojek, ale jak widać, publiczność bawiła się wspaniale. Festiwal bardzo profesjonalnie przygotowany, zresztą tak jak i wszystkie pozostałe.
To niemożliwe, uwierz mi, nie, nie, nie. Za dużo możesz stracić, bo takie krótkie są nasze dni. Ludzie, ej!
A my już szybko szybujemy w muzycznych remamentach w muzie wakacyjnej. Zapraszamy Was na koncerty, uwaga, z dwa tysiące drugiego roku. A więc przystanek Woodstock dwa tysiące dwa. Na scenie pojawiają się dwa zespoły, Underground i Kangaros. Zwłaszcza Kangaros zasługuje na dużą uwagę. W dwa tysiące drugim roku po raz pierwszy pojawił się zespół z Olsztyna. Zespół, który miał naprawdę duży power. Niestety gdzieś to wszystko przepadło, jak to zwykle bywa. Zmiana wokalisty, transfery, nie wiadomo o co chodzi. Kapeli nie ma, ale warto sobie przypomnieć naprawdę bardzo dobry koncert zespołu Kangaros z dwa tysiące drugiego roku i zespołu Underground w muzie wakacyjnej. Poniedziałek, godzina osiemnasta trzydzieści, premierowo.
Jak się czuł ten człowiek, kiedy brał na siebie winy nasze? Ty odchodzisz i mówisz, nie znam go. Jego radości beztroska ustąpiły w tło. Płakał często i strach rozrywał jego serce. Natchniony duchem w końcu odnalazł drogę swą nie. Ten równy gościu robił rogatego.
Poland Rock, Poland Rock to program mój, Jurasa Owsiaka. Co ty na to? Śmiechu nie będzie, śmiechu nie będzie. Zatrzymałem na szybko ogon, ale uwaga. Poland Rock, czyli prezentujemy wam wszystkie remamenty muzyczne z naszego wielkiego magazynu muzycznego. Tych taśm naprawdę mamy dużo. Przez cały czas szperamy i tylko u nas można obejrzeć rzeczy, które nigdzie indziej nie są prezentowane. Chociażby Zbyszek Hołdys, który już nie jako Perfekt, ale jako Zbyszek Hołdys yy, wystąpił u nas na przystanku Woodstock w niesamowitym składzie, ponieważ to był skład yy, i muzyków ze Stanów Zjednoczonych, ale także, uwaga, między innymi Roberta Gado, Gadowskiego, Artura Gadowskiego. Roberta kiedyś powiedziałem i uwaga, musiałem przemontowywać cały program. Tym razem się nie mylę drugi raz. Artur Gadowski, oczywiście zespół Ira. Ale także będziecie mogli, uwaga, w piątek o godzinie dziewiętnastej, zupełnie premierowo i zupełnie jako niespodzianka, jako taki dodateczek nas, nasz, zobaczyć tenory, występ tenorów. Krótko mówię tenory, ponieważ wszyscy krzyczeli Złoty Bączek dla tenorów. Tak w dwa tysiące ósmym roku, czyli teraz na przystanku Woodstock zaśpiewała operatka, zagrała operatka mazowiecka, a tenorzy pod wodzą Wiesława Ochmana absolutnie brawurowo, przebojowo śpiewali pieśni Jana Kiepury. Piątek, godzina dziewiętnasta, zapraszam na Poland Rock.
Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę. Lecz przyznam się, o Jednej tylko śnie, tej wyśnionej, wymarzonej dam serce.